Ale go złapałem. Przy samej drodze. Nie wiem, czy mi się chce wchodzić. Jest taki sam. Więcej tam nic nie ma, dobra. Albo, przepraszam, sorry, minutu. Tego nie widziałem. O kurwa, ale był sens wejścia. No tak, już się wlazło, to się wlazło. Trochę wody. Ale nic nie ma. Pozostałości ciuchy gdzieś tu spał chyba. Taki sobie przydrożny. Obok jest paliwowy. Chyba. Jeszcze większy śmietnik niż tam, dobra. Tu już nie ma w ogóle sensu wchodzić. Była mega. Dwa bunkry magazynowe przy samej drodze. Jeden jest w miarę, drugi zaświecony w cholerę, więc nie ma najmniejszego sensu wchodzić. Idziemy dalej.